Są przemycane w różny sposób. Część z nich ukrywana jest po prostu pomiędzy karmą dla zwierząt, inne są rozpuszczane w owocach, jeszcze inne w wodzie czy też w kredzie. Cześć, witajcie, dzień dobry, a może bardziej buongiorno, bo dzisiaj trochę będzie po włosku, trochę będzie o mafii, więc będziemy się utrzymywali właśnie w takim klimacie. Pomysł przyszedł nam do głowy w momencie, kiedy w Polsce, w Krakowie, ale także na Podkarpaciu został zatrzymany kolejny włoski mafiozo. Czy to tylko przypadek, czy coś więcej się za tym kryje? Bez wątpienia lubimy Włochów. Tak było w przypadku pięćdziesięciodwuletniego Luigiego, który mieszkał w Nowym Targu. Wiele osób go znało, wiedzieli o tym, że pracuje w pizzerii, lubili go. To człowiek, który dał się lubić, był świetnym kucharzem, więc w którymś momencie mieszkańcy Nowego Targu i wszyscy, którzy go znali, no, doznali swego rodzaju szoku, dlatego że do pizzerii wpadła grupa antyterrorystów. Luigiego powalono na ziemię, skuto w kajdanki i powiedziano, że Luigi to jeden z najbardziej poszukiwanych włoskich mafiozów. No, sporo było takich dowcipnych komentarzy, niedowierzania. Niektórzy mówili, że to jest niemożliwe, bo przecież ten pięćdziesięcioparolatek to nadzwyczaj uprzejmy i pogodny człowiek. No, dopiero jak popatrzymy w życiorys Luigiego, okazuje się, że ten człowiek ma taką poważną historię i kartę w mafii włoskiej. W dwa tysiące szóstym roku on był dostarczycielem narkotyków. W dwa tysiące szóstym roku w czasie jazdy samochodem otoczyli go motocykliści. To taka scena z filmu i zaczęli do niego strzelać. Kilkakrotnie został ranny, został trafiony w klatkę piersiową, w głowę, również i w krocze. Cudem przeżył. W momencie, kiedy rozpoczął się proces we Włoszech, po prostu uciekł i ukrył się w Polsce. Rok dwa tysiące dwudziesty, tym razem Alberto z mafii sycylijskiej znowu ukrywa się w Polsce. Znowu, ja bym powiedział, te komentarze są dosyć dowcipne, no ale trzeba wiedzieć, że ojciec tego człowieka był szefem klanu we Włoszech i zginął, został zastrzelony w czasie porachunków mafijnych. A ostatnio, niedawno, kilka tygodni temu w Krakowie został zatrzymany Domenico F. To trzydziestosiedmiolatek, Jak się okazuje, członek jednej z najgroźniejszych mafii, mafii kalabryjskiej, która no, w tej, w tej chwili jest numerem jeden, jeżeli chodzi o handel narkotykami na świecie. To, że ukrywają się w Polsce, na pewno nie jest przypadkiem. Będziemy o tym dzisiaj mówili. Będziemy także mówili o tym, dlaczego Domenico został zatrzymany właśnie w Krakowie. Dlaczego Włosi ukrywają się właśnie w Polsce? Dlaczego w ogóle tutaj przyjeżdżają? No jest kilka takich, powiedziałbym, obiektywnych powodów. To przede wszystkim to, że lubimy Włochów. No któż z nas nie lubi Włocha? Traktujemy ich jako bardzo sympatycznych ludzi. Po drugie, no jesteśmy w Unii Europejskiej, nie są potrzebne paszporty. Można bardzo szybko dojechać właśnie do Włoch, czy też dolecieć. No i bardzo wielu Włochów w takich miastach jak Kraków, czy też Warszawa przebywa, mieszka, pracuje, utrzymuje się tutaj. Pojawiły się też już całe rodziny, środowiska. Bardzo wiele osób w momencie emigracji zarobkowej przyjeżdżało z Włoch do Polski, zawierane były małżeństwa. No to są duże środowiska, z których można skorzystać w momencie, kiedy trzeba się ukryć. I to, powiedziałbym, są czynności czy czynniki obiektywne, natomiast na pewno kryje się za tym jeszcze coś. Ale wróćmy z powrotem do Dominika F. z mafii kalabryjskiej, z Ndranghety, tak się nazywa ta organizacja. To jest numer jeden dzisiaj wśród włoskich grup, wśród włoskich grup przestępczych. Przede wszystkim zajmuje się handlem narkotykami. No, trzeba sobie uświadomić, że ta grupa przestała być grupą stricte lokalną, taką powiedziałbym bardziej włoską. To jest swego rodzaju konsorcjum, które ma swoje siedziby w różnych częściach świata, w, w Szwajcarii, w Austrii, w innych krajach amerykańskich czy też europejskich. No, swego, jak powiedziałem, jak powiedziałem, swego rodzaju konsorcjum, które współpracuje. Sprowadza się to do tego, że poszczególne elementy handlu narkotykami, transportu, ukrywania ich zajmują się lokalne grupy przestępcze wywodzące się z danego kraju, natomiast nad całością czuwa właśnie mafia kalabryjska. Te przychody z handlu narkotykami są ogromne. Jak szacują eksperci, eksperci sięgają czterdziestu do pięćdziesięciu miliardów euro. No, bajońskiej sumy.
Nawet McDonald's ma chyba mniejsze obroty niż mafia kalabryjska, to jest jakieś cztery procent P K B Włoch. No ogromne pieniądze, z którymi można coś rzeczywiście zrobić, kiedy już opływa się w luksusy. Stworzyli swego rodzaju szlak przerzutowy. Nie wiem, czy wiecie, ale najwięcej narkotyków przypływa do krajów europejskich. Gdybyśmy chcieli prześledzić mapę przemytu narkotyków, to pewnie była to by mapa zbliżona do tych, na jakich czasami się rysuje fronty przechodzące w różnych wojnach. Natomiast my opowiemy o dwóch. Jeden, jed, jeden przerzut to jest przerzut z Kolumbii, Boliwii, Peru do Hiszpanii, a drugi z tych samych krajów już do portów w Holandii. osiemdziesiąt procent handlu kokainą to właśnie kalabryjska mafia, więc rzeczywiście są monopolistami <laughs> praktycznie na rynku. Narkotyki przemyca się w różny sposób. Robią to ludzie w żołądkach, przemyca się samochodami, przewozi się statkami, przewozi się samolotami, no w różny sposób. Ale najwięcej narkotyków trafia do Europy, oczywiście za pośrednictwem drogi morskiej, w kontenerach. Dlaczego jest to tak trudne do znalezienia, do ujawnienia, do odnalezienia narkotyków? No trzeba sobie wyobrazić, że tylko do takiego portu jak Hamburg codziennie przypływ, przypływa około dwudziestu trzech tysięcy kontenerów. No to jest ilość ogromna. Jak mówią celnicy, można prześwietlić jedynie pięć procent z nich. Więcej się po prostu z technicznego punktu widzenia nie da. Więc to jest swego rodzaju szukanie igły w stogu siana, a te narkotyki są przemycane w różny sposób. Część z nich ukrywana jest po prostu pomiędzy karmą dla zwierząt, inne są rozpuszczane w owocach, jeszcze inne w wodzie czy też w kredzie. Odzyskiwanie ich później jest proste. Niektórzy mówią, że dużo prostsze niż na przykład produkcja bimbru. Przemyca się narkotyki ukryte chociażby w ramach obrazu, w meblach. Swego czasu również obserwowano człowieka, który miał przemycać narkotyki w teczce. No, kiedy przeszukano jego tecz-, teczkę, okazało się, że tam w środku nic nie było, natomiast no, sama teczka była zrobiona z kokainy. Więc rzeczywiście pomysłowość jest ogromna, zarobki są olbrzymie, konkurencja jest także olbrzymia i zwykle to bywa tak, że kiedy kontenery już są wyładowane, to grupa, która jest w danym kraju, czuwa na tym, żeby bezpiecznie dotarły do takiego tymczasowego magazynu. Zwykle dzieje się to w portach w Rotterdamie lub w Antwerpii, którymś z tych krajów holenderskich, i z tego tymczasowego magazynu narkotyki są odbierane już poprzez, poprzez poszczególne grupy przestępcze i rozwożone po całej Europie. Pewnie też słyszeliście o tym, że tak jak na przykład w Polsce grupy pseudokibiców mają tak zwane sztamy i kosy, co oznacza, że sztama to przyjaźnią się ze sobą, kosa to, że się nienawidzą. Jak tak popatrzycie na mapę Polski, to się okazuje, że sztamy, czyli przyjaźń, mają grupy z północy, ze środka Polski, z południa. No wszystko po to, żeby bezpiecznie po prostu gdzieś z wybrzeża transportować narkotyki poprzez całą Polskę na południe, a potem już czasami jeszcze dalej. Więc rzeczywiście to jest cały przemysł, to jest konsorcjum, to jest coś, co w tej chwili zalewa Europę. Staliśmy się, cała w ogóle Europa, szczególnie Europa Wschodnia, stała się świetnym odbiorcą. Tutaj ceny są najniższe, ale to są ceny dumpingowe tylko po to, żeby zyskać jak największą ilość klientów. Mało się o tym mówi, w zasadzie dzisiaj w czasie pandemii nie mówi się o tym w ogóle. Natomiast przez ostatnie dwa lata ilość narkotyków, które są przywożone do Europy, wzrosła. Wydawało się, że zamknięcie granic, to, że nie ma, że nieczynne są lotniska, spowoduje, że grupy przestępcze będą miały utrudniony handel narkotykami. Nic podobnego. Ilość narkotyków, które są przemycane, gwałtownie wzrosła, pewnie dlatego, że wielu, wiele osób jest po prostu w domu, pracuje zdalnie. No i ten czas czasami zajmują w ten sposób, że zażywają narkotyki. Ceny narkotyków są oczywiście różne. No, w tej chwili najwyższe ceny są w Stanach Zjednoczonych, najniższe w takich krajach jak Polska. Ale ta przebitka, jak się to określa, jest olbrzymia, dlatego że Wyprodukowanie jednego kilograma kokainy to około tysiąc dolarów. Jak ona znajdzie się już w Hiszpanii, to jej cena wzrasta do pięćdziesięciu tysięcy euro. Czyli widzimy, że rzeczywiście kwota olbrzymia. W Polsce gram kosztuje od stu sześćdziesięciu do dwustu, a nawet trzystu złotych. Ci, którzy zażywają, no wiedzą doskonale o tym, że jeden gram tygodniowo nie wystarczy, więc jest to spory wydatek. Natomiast mafia zarabia na tym olbrzymie pieniądze, z którymi coś musi zrobić. I inwestuje w różnego rodzaju rzeczy, <laughs> również i takie jak genetyczna modyfikacja rośliny. No, kiedyś koka była rośliną sezonową, występowała tylko w Andach, natomiast te wszystkie eksperymenty genetyczne spowodowały, że dzisiaj kokę uprawia się przez cały rok, więc automatycznie ilość tego narkotyku wzrosła. Poza tym no, inwestują w różnego rodzaju nowe technologie, nowe środki czy możliwości przemytu. Ostatnio takim hitem, może nie ostatnio, ale to się cały czas rozwija, są łodzie podwodne, kiedy w latach dziewięćdziesiątych było takie przypuszczenie, podejrzenie, że do transportu kokainy z Kolumbii do Meksyku używa się łodzi podwodnych, no to wszyscy się śmiali, pukali w czoło, że to jest niemożliwe. Potem okazało się, że rzeczywiście produkowano takie prymitywne łodzie podwodne. To raczej były takie łodzie no, nadwodne, dlatego że tylko tak zwany kiosk, czyli oszklona szyba była ponad taflą wody. Tu się okazywało, że przemytnik przez kilka dni na stojąco jechał w takiej łodzi. No ale to były początki. Dzisiaj ostatnie doniesienia chociażby z Hiszpanii wskazują na to, że taką łódź podwodną, już profesjonalną, wyprodukowano właśnie w Hiszpanii. Ona jest dosyć ekskluzywna. Pięć osób załogi, może przepłynąć około czterech tysięcy kilometrów. No, wygląda to na to, że narkotyki są po prostu zrzucane z samolotu gdzieś na oceanie, a potem już transportowane właśnie taką łodzią podwodną. Więc to się wszystko oczywiście rozwija, dlatego no, dzisiaj nie możemy wykluczyć, że ci ludzie, ci włoscy mafiozi, którzy są zatrzymywani w Europie, to nie tylko ludzie, którzy się ukrywają, to też swego rodzaju rezydenci, którzy te pieniądze chcą lokować w interesy, które są w danym kraju. Nie możemy wykluczyć, że właśnie Domenico F., zatrzymany ostatnio, był tego typu rezydentem, który przyjechał po to, żeby lokować pieniądze.
Dzisiaj mówiliśmy o mafii włoskiej, mówiliśmy także o narkotykach. Jak widzicie, o narkotykach i o mafii włoskiej można mówić długo. Natomiast jeżeli Was to interesowało, to oczywiście zapraszamy do obejrzenia naszych wcześniejszych odcinków. Być może wrócicie do pierwszego naszego odcinka, do sprawy zabójstwa studentki U J u, do sprawy o kryptonimie Skóra. A na dzisiaj to tyle. Dzięki, no i trzymajcie się.